Bracia Stanisław Wejman i Krzysztof Wejman. Brawa! Obydwaj panowie przyjechali do nas z Krakowa. Stanisław Wejman, który ukończył grafikę na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, tak, ukończył całkiem. Zresztą studiował u profesora Stanisława Wejmana i bardzo się tym chwali. Obecnie jest profesorem na tej uczelni właśnie na Wydziale Grafiki. Jest w gronie najwybitniejszych grafików polskich i przyznam, że jestem bardzo dumna z tego, że możemy właśnie wystawą i grafiki, i rzeźby Krzysztofa rozpocząć trzeci mały festiwal form artystycznych. Krzysztof jest starszy od Stanisława o 5 lat.
I pół roku.
Ukończył również Akademię Sztuk Pięknych, z tym, że Wydział Scenografii, ale równolegle ze scenografią tworzy, rysując, rzeźbiąc, malując i od strony.
Wystarczy. Opowiadaj. Opowiadaj. Ja bym chciał powiedzieć o grafice, o bardzo długim obrazie, który, że tak powiem, wieńczył dzieło lat 50. tego obrazów. Trzy z tych obrazów tu widzimy, to są te czarno-białe. Było to rzeczywiście wydarzenie w Krakowie, kiedy on to odbił, to około 30 jest lat, odbił to w jednym szeregu. Było to rzeczywiście wydarzenie, no powiedzmy, na miarę Krakowa duże.
No ja myślę, że nie tylko Krakowie.
No ale nie, no byliśmy w Krakowie, no to mówię o Krakowie. Byli różni goście z Warszawy, z Holandii, z Niemiec, z różnych innych krajów.
Nawet tutaj przyjechał.
I w każdym bądź razie podziwiam jego I jego, jakby to powiedzieć, swobodę poruszania się na tych planszach. Swobodę myśli.
No my również podziwiamy i brawa dla Stanisława
Czyli brawo dla mojego brata.
To właśnie tak zrobiło się przyjemnie i rodzinie, i cieplutęko. I brat chwali brata, więc brat będzie chwalił brata.
No tylko mnie nie chwal. Nie dość, że jest pierwsze.
Zaraz cię kurwa pochwalę, zaraz cię pochwalę.
Tej nocy.
Po tej nocy upojnej, wspaniałej. I sądzę, że wykonanie części główek, dlatego że jak słyszałem, istnieje szansa na dalsze główki, ma być główek 13.
Pomyśl o złocie.
To właśnie te główki to w ogóle wszystko jest nic, zupełnie, kompletnie.
Żeby metaliczne.
Wobec projektu, który się urodził na skutek tego, że są główki. Zwracam się do sponsorów, którzy na pewno w gronie zdecydują się ujawnić. Mianowicie powstał projekt. Państwo widzieliście, że główki mojego brata, to nie brzmi mądrze, ale to dokładnie jest właśnie zawartość tej wystawy. Główki mojego brata są drewniane i obite są blachą. Postanowiliśmy, że blacha powinna być złota. Gruba.
Dukatowego złota.
Złoto powinno być dukatowe. Niedukatowe złoto, jak ustaliliśmy, kosztuje 11 marek za gram. Czyli kilo wychodzi 1100 marek.
10 tysięcy.
Albo 10 tysięcy marek. Dukatowe jest, zdaje się, 5 razy tyle, ale to nie o to albo dwa.
Albo dwa razy tyle.
I wydaje się, że nadszedł czas, żeby pewnym takim kształtom w sztuce dało się nadać formę wartości prostej, głębokiej i przetłumaczalnej. Kształt jest taki jest, jaki jest. Znaczy, z drewna się to struga, ciupie i dłutuje. Natomiast dalszy kształt, taki bliższy zewnętrzności, taka maska, jest metalowa. Taki jest zamiar ogólnie, to oczywiście nie wszystko jest metalem pokryte, bo trzeba to drzewo jakoś tam zachować i ujawniać. Ale pewna taka podstawowa, jakaś charakterystyczna część powinna być metalowa. I tak naprawdę powinna być złota. I tak będzie. Sponsorzy ujawniczy. Premium.
To jest bardzo poważna przyszłość, ale zobaczmy, jak to będzie. Bardzo dziękuję Państwu za cierpliwość i słuchanie tych rozważań.
Tak jak powiedziałam, rozpoczęliśmy trzeci mały festiwal form artystycznych. Szefem artystycznym festiwalu jest Andrzej Szarek i to już po raz trzeci, więc teraz kolej na niego.
Ale zaraz, przepraszam, a dlaczego nie podziękowaliśmy galerii?
Jeszcze nie jest oficjalnej części.
To jest niemożliwe, że zrobimy. A to zrobimy.
To znaczy, że po moim wystąpieniu
Jeszcze będzie, tak. Nie biorę się tego uwagi. Nie umiem.
Proszę Państwa, ja postaram się, profesorom nie wypada mówić o własnej twórczości, chociaż przebłyski tych wypowiedzi już Państwo usłyszeli. Ja bym chciał powiedzieć jedną rzecz taką, która ułatwi może Państwu odbiór tej bardzo, bardzo osobistej sztuki, jaką reprezentują tutaj Stanisław i Krzysztof Wejmanowie. Stanisław jest, jak ja to widzę, odkrywcą dwóch światów. Światów, które w moim przekonaniu najbliżej są wyobraźni człowieka tam, gdzie my wszyscy jak gdyby tylko i wyłącznie, najczęściej zresztą, obcujemy wyobraźnią. Otóż są to jakieś głębiny bądź wyżyny. W głębinach znajdujemy te przestworza przeróżnej kształtów, prosto wziętych z wyobraźni wznośni choćby ludzkiej. I tam odkrywacie Państwo, odkryjecie zresztą kształty, światy, które są tak ogromne i tak dalece, dalece, dalece mówią o wrażliwości Stanisława, że tłumaczyć bądź mówić o tym to nie ma właściwie chyba dzisiaj sensu. Wiecie, że Krzysztof stworzył niezwykłą wizję, w której to wizję człowieka i konia. Ale człowieka i konia, to znaczy wizję, w której to Sancho Pancho, o którym wszyscy wiecie, nie jedzie już na własnym osiołku, tylko jedzie razem ze swoim panem na koniu.
Więc jest to odwaga niezwykła w kreowaniu znanej nam wszystkim historii i za to uważam, że należy chwilę choćby nawet z mistrzem Krzysztofem i z mistrzem Stanisławem porozmawiać w czasie wernisażu. Jest dwóch przynajmniej takich profesorów. <laughs> Ja dziękuję serdecznie mistrzom i myślę, że
Tegorocznego festiwalu będzie rysunek, który na pewno już zawitał wraz z zaproszeniem do Państwa. A ja teraz na pamiątkę wręczę obu artystom serdecznymi podziękowaniami, gratulacjami i w ogóle mnóstwem ciepłych słów.
Nie. Nie zasłużyliśmy na to żaden sposób.
Bardzo się cieszymy, że jesteście. Proszę, Stanisław.
A, rowerek?
I proszę, Krzysztof. Wszystkiego dobrego życzę.
Rowerek. Dziękuję.
Zostawił rowerek pamięci.
I proszę bardzo.
teraz panu
Ale to rowerek zostałem.
jeszcze pozwolę sobie, proszę Państwa, przy okazji, to jest, no, to jest znak, symbol tego festiwalu.
Dziękuję. To ten rysunek dyrektora.
Proszę Państwa, jeżeli pozwolicie, dziękuję serdecznie za
Bardzo dziękuję jeszcze raz. To ten nie zaciął.